Najważniejszy już. Bo, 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 bo już dojeżdżają.
Grzesiu, chodź tutaj, Grzesiu, miejsce mamy dla ciebie.
Bo mieli być już
Autobusem jadą. Ciągiem.
No to A, już widzą Orlika, dobra, dobra.
Ale ty mistrzu też.
To już tutaj są. To już musieli to oni.
To, że się obroniło.
Mówiłem, że autobusem jadą.
Dobry wieczór Państwu. W imieniu burmistrza Reszla, pana Marka Janiszewskiego, przybyłem tutaj, żeby wręczyć te oto puchary, upominki, nagrody dla, dla Was, dla drużyn, które tu startowały, grały w Lidze Amatorów, wykorzystywały ten nasz Orlik w sezonie zimowym, żeby tętnił życiem. Graliście przez kilka miesięcy i nastąpił dzisiaj ten dzień, gdzie odbierzecie swoje upominki za osiągnięte miejsca. Ze swojej strony gratuluję Wam, drużynom, które wygrały, gratuluję osiągniętego wyniku. Myślę, że taka liga będzie powtórzona już na wiosnę. Także te rozgrywki będą, cieszą się dużym powodzeniem i w dalszym ciągu będą rozgrywane. O przedstawienie wyników poproszę tutaj organizatorów Andrzeja Lewandowskiego i Andrzeja Adamiaka.
Także ósme miejsce, dwa punkty, Zamek, zapraszamy.
Na początek
I tu jeszcze na wzmocnienie, żeby wam lepiej szło. Miejsce siódme, Święta Lipka, Święci Święta Lipka.
Gratuluję. Musicie budować formę, żeby lepiej występować.
Proszę bardzo. Miejsce szóste, Old Boys.
Proszę, Jasiu, leją was, także dopiero szóste miejsce, no nie.
Niestety dla jedynych nie ma nic. Eee, piąte miejsce, V-Max.
Sędziowie i piąte miejsce.
Życie, tak bywa, no niestety.
Czwarte miejsce. Niewiele zabrakło. Juniorzy.
Nie, nie daliśmy, nie daliśmy.
Czyli już w, następny, w następnych rozgrywkach będzie trzecie albo drugie, tak?
No ja już nie za bardzo.
Czemu?
Sorry chłopacy. Sorry chłopacy.
I teraz tak, trzecie miejsce na pudle Forza. Zapraszamy, dobra Forza. I prosimy wszystkich, wszystkich prosimy. Te reklamóweczki te.
Całą ekipę.
Gratulacje.
To masz strycha, dawaj,
My hamóweczki dostajemy?
Tak jest. Proszę.
Po jednej?
Po jednej, no.
Po jednej każdy.
No nie, no zabierać. Wszystkie, wszystkie.
Wszystkie dla nas?
Tak jest.
Dawaj, bo to wszystkie dla nas.
Czekaj, lewy tu jeszcze.
Drugie miejsce. Warsztaty szkolne.
Brawo! Kto odbiera?
I też wszystkich po kolei prosimy. Jest. Jajo, proszę, dwie. Bo dla ojca.
Coś jeszcze jest?
No a pyza, pyza, pyza dla młodego od razu. No a reszta gdzie? Dobra.
Dla diabła.
No i pierwsze miejsce.
Cały, cały.
Bezkonkurencyjni Spenerzy.
Brawo!
W nagrodę komplet dresów ufundowany przez firmę Zina.
Ale cały zespół, tak?
I od razu
Statuetki.
Dzięki. Chodźcie, pomożecie tu, chłopaki.
no to po trzy, bo was mało, to zabierać.
Gratuluję. Gratulacje.
I teraz tak.
Kogo tu mamy?
Ty już zapomniałem nazwiska. Najlepszym bramkarzem turnieju został Damian Jamorowski z Spenerów.
Ale, ale to przekażę, przekażę.
Gratulacje.
Przekażę to Damiana, tak. Jest szczęśliwy na pewno.
Najlepszego piłkarza nie wybraliśmy, ale wybraliśmy wszechstronnego piłkarza. Jest nim Michalski Patryk.
Gratuluję.
Śnieg padł.
Niech ci przeszkadza.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za udział.
Znaczy, ja, ja jeszcze muszę pomówić, że wielkie, wielkie brawa dla organizatora, czyli tutaj dla Andrzeja Lewandowskiego.
Poczekajcie. I Andrzeja Adamiaka.
Brawo!
Ten turniej zorganizowali, dbali o to, żebyście tutaj prowadzili.
Mam nadzieję, że edycja wiosenna będzie tak samo.
Będzie, będzie. Będzie. Dobra, także dziękujemy.
I na Big
Wszyscy wiedzą, co mają robić.
Nieważne, że kucaj, ale wiesz. Tak wyszło.
Choroby dopadły.
No.
Nie, bo trzeba.